<laughs> Amura to ciężko utrzymać. Nawet takiego małego się okazuje. Siemanko. Kolejny wypadzik po pracy na kilka godzin. Totalnie nastawiamy się małe przynęty na drobnicę, a jak zbierze coś większego, to będzie wow. Tutaj polecimy sobie na metodę. Mikrowaftersik, podajnik 20. Nie klipujemy. O, coś takiego. Druga wędka dzisiaj troszeczkę inaczej. Koszyczek 30 albo 20, chyba 30. Skrętka, przypon 30 cm. Zobaczymy. To będzie metoda versus klasyk. I też bez klipa. Jak leci, tak leci. Totalnie zabawa. Minęło 10 minut. Przerzucimy. Tak co 10 minut będziemy sprawdzać. Tutaj daliśmy teraz kanibala. Jedną wędkę przerzucamy. A tu jakiś glucik. O, pierwszy. Na kanibala. Coś się zaczęło dziać, super. I klasyka sobie damy pod trzcinki. Zmiana planów na lewą wędkę. Tutaj przy trzcinkach blisko dwa razy coś tak fajnego się tam pokazało. O, jeden taki koszyczek elegancko. Tam zrobimy sobie na bombkę. Taki zestawik leci tutaj blisko brzegu. Bombka 20 gram, przypon 30 cm, hak 12, dwa ziarna kuku. I 3-4 koszyczki. O, idealnie. A, jeszcze jeden. I wystarczy. O, pięknie. Czekamy. Tutaj na skrętkę, na koszyczek. Jakieś branie. Nie jest to duże. Tak zwany glutosław na klasyka. Fajny taki. O. Nie marnujemy na patenciku. To lubię właśnie w klasyku, że do koszyczka można szybko, obojętnie co. A na podajnik do metody to jednak trzeba dobrze wszystko rozrobić.
Kolejny. To jeszcze raz mu to podamy. Się zaczęły brania na to, to troszeczkę za daleko, ale kolejny glucik. O, odpiął się. Super. Tutaj przy bombce sobie zmienimy przypon. Damy sobie na bagnet i na waftersika polecimy. No, dzisiaj klasyk wygrywa, nie ma to tamto. Odpiął się znowu. Zaklipujemy sobie to. Kolejny glucik. I lecimy po rybkę. Czas na załącznik. Kawusia. Idolo. Tym razem na bombkę. Taki glutosław. Teraz polecimy na mikrowaftersik, orzech tygrysi. Tu co się wydarzyło? Masakra. Jedno branie na godzinę i jeszcze wtedy jak wiatr zawieje i parasol zabierze. I co to? Branie, od razu zaczep i urwane. Nie, jest wszystko. Teraz lecimy na różowe Haribo. O. Coś lepszego. Jakiś większy glucik. Albo karaś. Co to jest? Amur? Amur mały. Jaki ładny. Baby amur. No. To właśnie amur robi. To jest właśnie amur. To jest mój najmniejszy amurek, jakiego złowiłem.
Poszedł. <laughs> I nie udało się zdjęcia zrobić. No nic. <laughs> Amura to ciężko utrzymać. Nawet takiego małego się okazuje. No nic no. Niech płynie po tatę albo mamę. Okej, to lecimy po następnego. Nic dużego na pewno. Płyń po tego amura i lecimy po dużego amura. Coś małego tam drga. Kolejny mały glucik. Śmigaj. No dzisiaj ta skrętka robi robotę. Na metodę nie było nic, na bombkę szału nie ma, a na tą skrętkę cały czas coś się dzieje. Tyle co powiedziałem, że na bombkę nic, to jakiś glutosław. Śmigaj. Bombka od razu leci. Trochę żem tam przegiął. Jak będzie ryba, to będzie trudno wyciągnąć, ale najpierw niech będzie ta ryba, potem będziemy się martwić. Przygotowane, bo bardzo mi szkoda, że się nie udało zrobić zdjęcia, ale moja wina, bo mogłem normalnie na matę położyć. No, a mówię, nie będę go męczył, szybko zrobię zdjęcie i wypuszczę. Nic, no, przypłynie następny. Rybki nie biorą, czas na kawusia i coś słodkiego. No ale zmaściłem. Amator. Jeszcze raz mu tam zapodamy. Dorobimy trochę peleciku. Woda bardzo ciepła, nie ma co przesadzać, a tu branie na klasyku. No to tak jest. Siedziałem przy wędce, to nic. Jak już coś zacząłem robić, to branie. Troszeczkę się w czas skapłem, żeby zabraknie mi peletu, no ale nic, na jeden podajnik jeszcze mamy koszyczek. Nic a nic, ta bombka się dzisiaj nie spisała. To zakładamy podajnik 20, przypon 0,20, hak 12 i próbujemy na metodę. I sił do wody po rybkę. Nie bombka, to metoda. Dopiero ją wrzuciłem przecież. Fajne branie i jakaś lepsza rybka. Lepszy glucik jakiś. Nie jest to żaden olbrzym.
Co to jest? Co to? Ja cię kręcę. Był baby amur, teraz jest baby carp. To jest nieprawda dzisiaj, naprawdę. Najpierw był amur, baby. Ej, tobie fotkę muszę zrobić. O. Taki karpik. O, ty masz tu jakąś ranę. Poczekaj cię. Zaraz ci to zrobimy. Poczekaj. I płyń. Płyń i rośnie, ale nieźle. Najpierw taki mały amur, teraz mały karpik. <laughs> Co za dzień. Opłacało się zmienić na podajnik. No ile to było? 20 minut i taki mały karpik wpadł. O! Dopiero co rzuciłem. No nieźle na tą metodę. Jeszcze piękne plum, bez klipa. Nie no, tutaj to jest branie. To dzisiaj jest rekordowa ryba. I lecimy. Nieładnie poleciało, ale to nic. Teraz w końcu można usiąść przy wędkach i pilnować. Kaczuchy, więcej was nie było. To się może źle skończyć, jak w żyłę któraś wejdzie, nie będzie za ciekawie. Nic się nie dzieje, to trzeba przerzucić. Nic się nie dzieje, bo tam ryba siedziała. Tu mogę czekać na brania. Śmigaj. Cała rodzinka wpadła na pelecik. Najgorsze, że zaraz będzie się trzeba pakować pomału. A teraz dopiero fajnie się siedzi, bo wiatr już nie jest taki mocny. Jest tutaj więcej cienia, tak jak widać, od razu inaczej się siedzi. Nic się nie dzieje, jak widać. Tu zaczynamy składać parasol i od razu będzie branie pewnie. Co ja mówiłem? Glucik. Jak chcesz mieć branie, to po prostu tylko musisz zacząć coś robić. Parasol składać czy coś.
Było coś fajnego, ale niestety zaczynam się pakować i takie są tego efekty. Amator, nic więcej. Czas najwyższy po ostatnim rzucie zrobić. Nie zmieniamy nic, ładujemy resztkę peletu na bogato i to już sobie będzie leżeć do końca. Ty od razu. Dobra, pół koszyczka. Jeszcze jakby tak w razie W coś zebrało. Tu blisko. I zobaczymy. Także zerujemy kawusie i się pakujemy. Długo nie trzeba było czekać. Nawet kawusi nie skończyłem pić. I taki większy glucik. Teraz już będzie naprawdę ostatni, bo już się pelet skończył. Będzie jeszcze coś na koniec? To się okaże. Kawusia wyzerowana. Jeszcze na sam koniec. O, na sam koniec największy. Największy leszczyk. Razu inaczej wędkę się pakuje. Metodę można spakować już. W sumie to już kończymy na dzisiaj, także do następnego. Dzięki, że wpadliście. Dzięki za komentarz, za lajki, za subskrypcję. Myślałem, że coś tu jeszcze na koniec, jakieś branie, ale to widocznie była ocierka. Także do następnego. Następny wypad myślę, że będzie troszeczkę inaczej, bo będę chciał iść na spinning, na ultralighta. Jakiś białoryb myślę wpadnie. Zobaczymy. Dzięki. Siedzi. <laughs>